Hejka, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i witam Was razem z Klarą. Ja otwieram Yankee Candle.
Joker przyszedł już wąchać.
I mamy małą, białą świeczuszkę. Tea lighty naprawdę są bardzo fajne, bo roznoszą fajny zapach, a są takie idealne na jedno palenie.
Wielka paczka Skittlesów! Yeah!
A i tu są mniejsze paczki w środku?
Tak.
Tak, mniejsze, a same czerwone, same czerwone.
Tak.
Niech ale ogromna.
Czerwone są najlepsze.
Tak, a ja wolę zielone. I teraz czeka mnie obowiązek tego typu, że muszę umyć Kropkę, <laughs> czyli pieska moich dziadków. Ja zawsze właśnie pomagam im z tym, bo no wiem, że to jest dosyć ciężkie, jakby dla mnie to jest męczące, co mówię do moich dziadków. Także za chwilę będzie wielkie mycie Kropki. Pierwsze przygotowania do Wigilii nastąpiły już dzisiaj. No pierwsze, nie pierwsze, bo babcia już od kilku dni rozpoczęła przygotowanie świątecznych potraw, ale Wigilia jak od kilku już lat jest u nas, także obrus, tutaj serwetki są już gotowe. Dzisiaj jest już 24 grudnia, ja postanowiłam połączyć te dwa vlogmasy, bo wczoraj za dużo nie nagrywałam, muszę przyznać, że praktycznie cały dzień uczyłam się matematyki, także za dużo nie nagrałam. A co? Dzisiaj już mamy Wigilię, jest godzina 11, ja wstałam o 9, umyłam włosy, wysuszyłam je, pomalowałam się, także teraz jestem już zwarta i gotowa, aby pomóc mojej mamie, mojej babci w kuchni, w przygotowaniach. Muszę też jechać z moim dziadkiem za godzinkę odebrać sushi, bo to jest już nasza taka w sumie tradycja, bo po prostu my z Klarą nie lubimy niczego z wigilijnego stołu i dlatego też co roku jakoś tak zamawiamy sushi, żebyśmy też miały co zjeść, więc to jest mega fajne. I co, otwieramy ostatnie okienko kalendarza adwentowego. Ja otwieram jak każdego dnia w tym miesiącu mój kalendarz z Yankee. W ogóle bardzo chciałabym podziękować firmie Yankee Candle za ten kalendarz i że miałam przyjemność go otwierać podczas właśnie tych oczekiwań do świąt. Ty masz karteczkę, Klara?
Tak, trzymam karteczkę.
Czytaj.
O!
I zaraz przeczytam, jak to otworzyć.
A ja mam chyba najbardziej taki klasyczny świąteczny zapach, czyli Christmas Eve. My mamy go również też w dużej świecy. Za chwilę zapalimy na wigilijnym stole.
Ten prezent wśród innych przebywa, lecz otwórz póki co tylko ten. Niech ich nie ubywa. Podpowiedź, jasne, kolorowe, lasem pachnie. Idziemy pod choinkę.
Uwaga. Idziemy pod naszą choinkę już zastawioną prezentami. Nie podglądaj, tylko szukaj 24. Okej.
Otwieramy. Co to jest? Tak.
Ojej, jakie ładne!
Ale fajne! Co to jest?
To jest jakiś zestaw chyba kosmetyków do kąpieli, tak? Przynajmniej to wygląda. Ale w jakim ładnym takim, zobacz, koszyczku. Pokaż, zobaczymy, co tutaj jest. To jest, zobacz, sól do kąpieli. Tutaj podejrzewam jakiś żel.
Może otwórzmy go.
A, ale jak ładnie wygląda w ogóle, bardzo ładne. I jeszcze po raz ostatni w tym miejscu, w tym roku. Mam nadzieję, że w przyszłym roku też uda mi się tą serię Vlogmas kontynuować i będzie to nasza taka tradycja coroczna. No jestem w szoku, że w tym roku naprawdę tak udało mi się nagrywać te filmy i naprawdę niewiele było takich filmów w sumie łączonych, patrząc na to, że jestem w klasie maturalnej, no i ten grudzień był naprawdę ciężki dla mnie. Widzę, że w 12 mamy książkę. Tytuł Chirurdzy. Fajnie, lubię takie właśnie książki zahaczające o jakieś takie medyczne tematy. Opowieści prawdziwe. Poznaj autentyczne historie z sal operacyjnych i z przyjęć i sal zabiegowych, w których pracują chirurdzy. Tego nie zobaczysz w żadnym serialu. Bardzo fajnie, w ogóle jakie duże litery, ale fajna książka, bardzo lubię właśnie książki tego typu. A jeśli chcielibyście obserwować, jakie książki ja czytam, w każdym miesiącu dodaję podsumowanie na moje Insta Stories i tam jest wyróżniona relacja na ten temat, także tam Was odsyłam. Tą książkę na pewno przeczytam w jakiejś wolnej chwili. Teraz akurat czytam taką o świąteczną, pokażę Wam Światło. To jest książka tego samego autora, który napisał 13 powodów.
Tak jakoś wszystko szybko, szybko i nawet do was się nie odezwałam. W sumie zawsze to jest szybko, ale w tym roku to mam wrażenie, że jakiś ekspres. Po prostu przywieźliśmy sushi i potem wszystko pomogłam podgrzewać, układać i wszystko tak dalej. Już potem goście zjedliśmy naszą wigilijną kolację. Otworzyliśmy prezenty, oczywiście film z prezentami będzie na moim kanale, tak jak to co roku. To jest w pewien sposób już taka tradycja. Ale się zasapałam. I już powoli wszystko tutaj u nas w domu się kończy. Wszyscy jadą na kolejne Wigilię. I my też właśnie za chwilę po nas będzie tata i jedziemy do cioci właśnie od strony taty i tam mamy drugą Wigilię. Też bardzo fajnie, bo się w sumie dosyć długi czas nie widziałyśmy z tą rodziną, już się trochę stęskniłam i bardzo się cieszę, że w końcu się zobaczymy właśnie w takim rodzinnym gronie. Zobaczcie, jak na naszym domu pięknie teraz świeci iluminacja. Ta z pomieszczenia u nas, bez <laughs> jakiego pomieszczenia? Ta u nas ze schodów została teraz przeniesiona tu na dwór. Pięknie wygląda. Zobaczcie, wróciłyśmy właśnie z drugiej Wigilii i tutaj mamy zawsze dużo bardzo prezentów, bo tutaj duża rodzina od strony taty i dostajemy zawsze mega dużo prezentów.
Kapciuszki.
<laughs> I w takich worach mamy wszystko przywiezione. Za chwilę będziemy nagrywać film.
My z Klarą nagrałyśmy film o prezentach, już go zmontowałam, także będzie dosłownie na dniach na kanale. A ja chciałabym zakończyć ostatniego vlogmasa tej serii w tym roku. Jestem Wam bardzo wdzięczna, że tu ze mną byliście. Jestem naprawdę ogromnie zadowolona z każdego komentarza, z każdej łapki w górę, z każdej subskrypcji, którą zostawiliście właśnie w tym czasie odliczania do świąt. I co, dziękuję Wam jeszcze raz i do zobaczenia właśnie w filmie z prezentami. Buziaki, pa!